Cześć, tutaj Demcu, witam was wszystkich. Mam przyjemność przedstawić wam trzeci odcinek z serii Tanie Granie. W ostatnim poprosiłem was, abyście pomogli mi stworzyć hybrydę na Ligę dziewiątą. I tak, rozpoczynamy Ligę dziewiątą, mamy nową hybrydę, hybrydę stworzoną przez Adrian osiem trzy dwa dziewięć kropka P L. Wybrałem właśnie jego hybrydę, hybrydę, najbardziej mi się spodobała. W nagrodę dostaję wybranego zawodnika z mo-, ze składu z dziesiątej ligi. Jak mi się wydaje, wybierze Lukasa. Tak, wybrał Lukasa, dokładnie, prawego skrzydłowego z, y, P S G. Więc tak, przedstawmy może ten skład. Na skład na dziewiątą ligę za dwadzieścia tysięcy, przypomnę, przedstawia się następująco. W bramce Petr Czech, prawa obrona to Mathieu Debuchy, środek David Luiz i Joel Miranda, lewa obrona to Filipe Luis, na defensywnym pomocniku mamy Fernandinho, prawa pomoc to właśnie wspo-, y, Ben Arfa, we-, wokół którego był budowany w ogóle ta, była w, w ogóle budowana ta hybryda. Lewa pomoc to Osvaldo, ofensywny pomocnik Filipe Coutinho i w ataku Loic Remy i Alexandre Pato. Przejdźmy w takim razie do pierwszego dzisiejszego spotkania. Jak widzimy na ekranie, nasz przeciwnik ma skład z Ligi Hiszpańskiej: Casemiro, Morata, Alexis Sanchez, Gabi, Ander Herrera, Carvajal, Bartra, Guaita, Puyol, Coentrao, nie znam lewego skrzydłowego. I już rozpoczynamy. Trzecia minuta, uderzenie Fernandinho mija bramkę, ponieważ zostało zablokowane przez obrońcę. I tutaj rzut wo-, rożny Filipe Luis do Dawida Luiza i świetna interwencja Guaity ratuje naszego przeciwnika przed utratą bramki. Mamy jedenastą minutę. Felipe Coutinho mija jedno, mija drugiego ruletką, trzeciego, pięknie, wbiega powoli w pole karne, uderza pie-, potężnie jednak mi, piłka mija bramkę i tutaj Remi, Remi, podanie do Fernandinho, piętnasta minuta na zamach, po jeden, drugi i mamy jeden do zera.
Very in the midfield area.
Fernandinho strzela bramkę dla naszego zespołu po kwadransie, prowadzimy już jednym golem. Świetna akcja Remiego. Tutaj podanie do Fernandinho, ominął jedno na zamach, drugi się wyłożył, ten uderzył lewą stopą w długi róg i jeden do zera dla naszego zespołu.
Just wonder why
dwudziesta pierwsza minuta, złe podanie bramkarza. Remi, Remi, piękny zwód, omija jeszcze przeciwnika. Remi, Remi, gol! Piękna bramka, dwa do zera, dwudziesta druga minuta. Cieszymy się już z drugiej bramki w tym spotkaniu. Zobaczmy jeszcze raz, nasz przeciwnik kompletnie bezradny. dwa do zera. dwudziesta piąta minuta, podanie na skrzydło, tam jest Ben Arfa, Ben Arfa, wewnętrzna część część stopy, ale Guaita ponownie ratuje naszego rywala. Osvaldo, Osvaldo, jeden zwód, drugi zwód, dru-, trzeci minięty zawodnik, czwarty, piąty, szósty. Co zrobi Osvaldo? Uderza, ale piękna interwencja, interwencja Guaity. Co za bramka, co za mogła być akcja po skillrunie. Tutaj Remi, Remi, Rainbow Flick nad Puyolem, uderza, ledwo dotykając poprzeczka, dobija do pustej bramki Aleksandrę Pato głową i mamy trzy do zera po trzydziestu dziewięciu minutach. Piękny Rainbow Flick Loika Remiego. Francuz popisał się niesamowitą sztuczką i mało brakowało, zdobyłby piękną bramkę. Zobaczmy tutaj jeszcze, ajajajajaj, piłka wylądowała na poprzeczce, ale tam trzeźwe zachowanie Aleksandre Pato i dobitka, mamy trzy do zera. Osvaldo, znowu Rainbow Flick, piłka do Ben Arfy, Ben Arfa potężnie uderza, ale znowu Guaita, naprawdę, pomimo trzech puszczonych bramek, nasz przeciwnik może się cieszyć, że ma w bramce właśnie Guaitę, który ratuje mu raz po raz dupę. I dogranie Miranda, Miranda główka, ale Guaita jednak popełnia błąd. Tak, to pierwszy błąd Guaity w tym meczu. Piłka po strzale Mirandy odbija się od słupka, a Guaita, odwracając się w stronę swojej bramki, wbija ją sobie, wbija sobie piłkę do własnej siatki. Takim wynikiem kończy się też pierwsza połowa, cztery do zera dla naszego zespołu. osiemnaście strzałów, trzynaście celnych, sześćdziesiąt trzy procent posiadania piłki. Czego chcieć więcej? Naprawdę świetna połowa w naszym wykonaniu. Do, dominacja zupełna. I dogranie. Pie-, po, początek drugiej połowy. Mamy rzut rożny, nieudany, podanie do Osvaldo. Osvaldo, wewnętrzna część stopy, ale Guaita znowu pięknie interweniuje. I znowu rzut rożny. Nasz etato wykonawca Filipe Luis dogrywa do Mirandy. Miranda uderza, przeciwnik pakuje sobie piłkę do bramki. Tak, piękne uderzenie Mirandy, jednak to Fabio Coentrao tak naprawdę skierował piłkę do własnej bramki. Jednak E A zalicza bramkę naszemu środkowemu obrońcy. W takim razie Joel Miranda już ma dublet na swoim koncie. Zobaczmy jeszcze raz główka i tutaj od tułowia Fabio Coentrao piłka wpada do siatki i pięć do zera. Kolejna akcja, Coutinho, Alexandre Pato, Remi, podbita piłka i co za lob. Zobaczcie to jeszcze raz. Naprawdę przepiękne, wyśmienite uderzenie. No jedno, jeden z lepszych lobów w całej mojej historii, że tak powiem, bramek w Fifie. Naprawdę piękne uderzenie. Bramkarz był trzy metry przed linią. Ile? No cztery metry przed linią, a tak piłeczkę wyjął, dostał za kołnierz, że tylko mógł ją wyjąć z siatki. sześć do zera, sześćdziesiąta szósta minuta. Remi, Remi, co zrobi Remi? Remi wbiega w pole karne i siedem do zera. No wiem, może jesteście zdziwieni, że pokazuję same bramki, ale naprawdę praktycznie każdy strzał to była bramka. Tutaj Remi, nasz przeciwnik, wykosił swojego kumpla z drużyny i mamy siedem do zera.
sześćdziesiąta siódma minuta, Coutinho, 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 już jest coraz bliżej pola karnego, tam jest jednak Bartra, który fatalna, dokonuje fatalnej interwencji. Czerwona kartka, sędzia zdecydowanie daje czerwoną kartkę obrońcy naszego rywala. Mamy nadal siedem do zera, tym razem jednak gramy w przewadze. Tutaj jeszcze Ben Arfa, osiem do zera, Alexandre Pato wykorzystuje chaos w polu karnym naszego przeciwnika, dobija strzału Hatema Ben Arfy. Pato na osiem do zera, zobaczmy jeszcze raz do pustaczka, osiem zero. Czy będzie dwucyfrówka? Zobaczmy. Remi, Remi, piękne podanie do Pato. Pato przyjmuje na klatkę, uderza, jednak piłka ląduje na słupku. Nasz przeciwnik próbuje wyjść z swojego pola karnego. Casemiro, Casemiro jakiś próbuje driblingów, ale tu jest Pato. Pato, Fernandinho, piłka do Coutinho. Co zrobi Coutinho? Jeden zwód, drugi zwód, przeciwnik leży i dziewięć do zera. Tak, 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 dziewięć do zera, osiemdziesiąta druga minuta. Świetny odbiór, pressing naszego napastnika Pato. Piłka do Coutinho, lewa noga, dziewięć do zera. Wysoki wynik, czy będzie dwucyfrówka? Tak, nasza akcja kolejna. Debuchy mija Pujola, ten jednak go zahacza, fauluje przeciwnik. I tak, sędzia daje drugą żółtą kartkę, w konsekwencji czerwoną. Puyol, Puyol wylatuje z boiska, nasz rywal gra już dziewiątkę. Tyle samo bramek stracił, co nie ma zawodników. Uderza Ben Arfa od poprzeczki, dziesięć do zera. Mamy dwucyfrówkę, piękny gol, osiemdziesiąta szósta minuta, potwierdził tylko Ben Arfa naszą dominację w tym meczu z rzutu karnego, dając nam bramkę na dziesięć do zera. Wow, naprawdę wysoki wynik. Przeciwnik niewymagający, ale wynik wysoki. I nasz przeciwnik, nie wiem, nie wiedzieć czemu, w osiemdziesiątej szóstej minucie właśnie po dziesiątej bramce już nie wytrzymał. Miał chyba Teo dość, wcale mu się nie dziwię. Stracić aż dziesięć bramek w jednym meczu, no to jednak tragedia. trzydzieści jeden strzałów, dwadzieścia dwa celnych, no dominacja zupełna, deklasacja tak naprawdę, dziesięć do zera, trzy punkty po pierwszym meczu. I kolejny mecz, kolejny przeciwnik, skład Arda Turan, Vela, Vargas, Montolivo, Cañas. No sześćdziesiąt cztery zgrania, no myślę, że pokonamy tego przeciwnika. I tak, czwarta minuta, rozpoczynamy. Pato, Pato, lekki dribbling, piękne podanie do Coutinho, Philippe Coutinho biegnie z piłką, uderza wewnętrzną częścią stopy i Brazylijczyk daje nam prowadzenie już w piątej minucie spotkania. Piękne podanie od swojego rodaka, od Pato. Coutinho wybiega sam na sam i na spokojnie przekłada piłkę na prawą nogę, uderza wewnętrzniaczkiem i jeden do zera. Co tu się jeszcze dzieje? dwudziesta minuta, odbiór Coutinho. Nasz ofensywny pomocnik biegnie w pole karne. Coutinho, Coutinho, prawa noga i dwa do zera. dwudziesta pierwsza minuta. Philippe Coutinho, kolejny strzał, kolejna bramka. Mamy dwa do zera. Nasz drugi mecz znowu rozpoczyna się wyśmienicie. No i nasz przeciwnik się rozłącza. Dwa mecze, dwa rage quity. Jeden rozłączył się w osiemdziesiątej szóstej, drugi w siedemnastej.
Coutinho, Fernandinho, najlepsze statystyki na naszą korzyść, w sumie co po szesnastu minutach mogło być. Dwa mecze, sześć punktów, zajebiście, naprawdę. Jak widzieliście, dzisiejszy odcinek był naprawdę imponujący pod względem bramkowym stworzanych sytuacji i mojej gry. No wiadomo, to jest dziesiąt-, dziewiąta liga, przeciwnik nie był zbyt wymagający, ale cieszy to te stwarzane sytuacje, te, ta duża ilość bramek. Ja bym chciał wam jeszcze bardzo podziękować za, to, za ilość komentarzy pod filmikiem, ilość stworzonych przez was hybryd, tych drużyn, których mi proponowaliście. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, bardzo szczęśliwy, szczęśliwy, że ta interakcja pomiędzy nami jest dosyć duża. W takim razie ja się z wami żegnam. Dziękuję wam na dzisiaj. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, jeśli jesteście nowi na moim kanale. Żegnam, cześć.